Chodź, chodź tu. Pomożesz mi. Tu masz dziurę. Zbierz ten węgiel i tam do góry kop, do góry. Okej?
A co jest u góry?
Spawner, ale ten węgiel zbierz. Ja idę oddać wszystko do skrzynki.
Dobra. Okej, spoko, spoko.
Mam taki dużo rzeczy takich fajnych, więc...
Rozwalamy ten spawner, czy zrobimy z niego korzyści?
A to nie wiem, zombie, to zobaczymy jeszcze.
Zombie to są piórka, nie?
Najpierw to oświetl. No, piłka.
E, F3. A tam jest. Dobra, spoko.
Nad nami.
O, żelazo.
To zbierz, przyda się zawsze.
Wiem, się zbieram.
Te schodzenie mnie denerwuje i wchodzenie. Czyli wchodzenie tylko, schodzenie nie.
No to trzeba było zrobić coś lepszego.
Ale co mogłem zrobić?
Kurde, ile jest.
Dużo. O, już noc się robi, albo dzień, nie wiem.
Noc.
Dam tam redstone'a.
Raczej noc, bo jak wchodziłem, to było jeszcze rano. Znaczy, było jasno.
Czekaj. No. Chwilę przerwało, już jesteśmy. No tu tam ze swoje kop.
O, mam złoto, złoto, złoto.
Aha, aha, aha. Zabierze górę je. Przytopię. A tam piec jest, aha. Sobie drugi piec może.
No, zrób, zrób. Mam, ile masz tego złota, bo mówiłeś, że masz.
6.
Ja mam raz, dwa, dwa.
A tam. I tak dużo.
Co to ma być?
Tam trochę węgla do tego.
Trzeba do góry.
Przetopia.
O, mam znów żelazo.
Aha. Czy to. Dam jedną siekierkę tam. A może... O, nie będzie, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy już 8.
Idę na dół.
8 żelaza. Gdzie ten spawner? Ja tu nigdzie nie widzę spawnera.
Spróbuj metody F.
A!
Gdzie jest? Widzę twój nick.
Już jestem bardzo blisko.
No to idę do ciebie.
Już normalnie widzę, aż się tam wszystko wiruje. Jestem bardzo blisko.
Dobra, idę do ciebie.
Zaraz powinienem zobaczyć tego most Stony.
Fajnie kopiesz normalnie. Tu piasek jeszcze co?
No.
Czemu?
No bo musiałem jakoś wstać, bo zrzuciłem. O jest, mam Stony. Znalazłem spawner. Zombie.
Ale lagi. Zabij go.
Dużo ich.
Uważaj, ja tam idę. Wyjdź. Lagi są straszne, wyjdź. Zabijam nic. Czemu nie mogę? Idź.
Czekaj, posuń się, ja to zrobię.
Są straszne lagi. Tylko nie wpuszczaj tam do ich. Uważaj. Cześć mięcho. Mięso chcesz?
Mam.
To zjedz.
Dobra, ja mam pomysł.
Podkop czy co? Co?
Czekaj.
Uważaj, tam nie wchodź. Co ty robisz?
Nie chcę wchodzić. Chcę, żeby one tu przyszły.
Uważaj.
Spoko.
Uważaj, idzie, idzie.
Spoko. No chodźcie tu, chodźcie. How are you? How are you?
Creeper, creeper, uważaj!
Wiem.
Okej.
Jest, rozwaliłem go. To jest w jaskini ten spawner.
Czekaj tam.
Znów zombie. Dużo ich tu.
Kurde, muszę tam do środka wejść musiałbym. Bo tu na górze odwalę kocek, okej? Pójdź mnie tam do środka.
Je, zombie! Creeper. Creeper idzie, uwaga. Spadaj stąd.
Ja spadam.
No! Nie, zabiło mnie.
O nie.
Fuck.
Przecież do mnie tam zombie do mnie idzie.
Nie.
To jest noc czy dzień?
Noc.
Uuu.
No kurde, strzelają do mnie te.
Czy zamknę?
Zaraz mnie zabiją.
I to wyjście jest? Tu? Tu.
Znów mnie zabili.
Zhakuj pomóc sobie.
Nie, nie będę odpowiadał. Idę już do domu.
Użyj magii.
Idę do domu.
Dobrze.
Tam jest redstone w tym. A wziąłeś moje EQ.
Nie, bo tam był creeper, zombie... Bóg wie co.
No, ale tam chyba jeszcze możesz wziąć, nie?
No tak, ale ja tam mam wejść i zabić ich. To masz problem mały. Tam jest jaskinia.
Teraz zrobimy tam napad. Tylko załatwij miecz.
Zrób... W skrzynce masz chyba coś.
No, ale ja już przeszłem.
W domu jesteś?
Ja już schodzę w dół. No już chodzę w dół, już schodzę.
Aha. Dobra. Na dole spotkamy, tam zrobię ci coś. Mam wszystko do roboty.
A zebrałeś coś z tych skrzynek?
Jaki skrzynek?
No, ze spawnera.
Nie.
Ja zebrałem.
Co?
Tam było 3 żelaza i 2 te.
Ci miecz. Zrobię ci żelazny. Jaki chcesz, żelazny czy jaki? Jesteś?
Dobra. Może być, tak, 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 żelazny.
O. Tu jestem. Z tyłu. Jakiś taki mały lag był i... Masz miecz.
Dawaj ten miecz.
No. Masz?
Tak.
Jest creeper. A go zaatakować trzeba. Już od dołu. Za kim on idzie? Do ciebie czy do mnie on idzie?
Nie wiem. No kurde.
Zbugował się.
Stoję sobie przed nim i drugi idzie, kurde.
A, ten tu. Uważaj! Żyjesz?
No, żyję.
Na dole rozwalił wszystko. Mam tu światło.
Ja chcę się dostać do tego spawnera.
Zabiję go. Co? No rzecz.
No.
Jakiś zbugowany jest.
Masz kilof?
Mam.
Daj mi.
Czekaj. Q.
Mam pomysł. Stań tutaj, na lewo.
Na lewo czy na prawo?
Ja rozwalę ten... Albo nie.
On za mną łazi. Bo z złom.
Posuń się. Idź tam na dół.
No.
Uwaga! Idzie tu.
Chyba nie. Czekaj. Koniec. Uwaga, idzie, idzie, idzie.
Idzie. Idzie, idzie, idzie.
Żyjesz.
Jest. No, żyję.
Chcesz mięcho.
Mam...
Mięso.
Tak, dajesz. Bo mam 3 te.
Masz, jedz. Moje ostatnie, ale dobra, masz.
Dobra, teraz trzeba szybko iść zatkać ten spawner.
Tam są świeczki.
I znów idzie zombie, kurde.
Zombie to ma piwo.
Spadł. No. O, tak, wiaderko, chlebek.
Co on robi?
Sting.
Czemu tam nie idzie?
Nie wiem. Ale tu jest bardzo duża jaskinia.
Tam nikogo chyba nie ma nikogo. Wiem, że hakuje, ale...
Zrobię tu dziurę, bo nie. Tam już nic nie ma. O, tu twoje itemy, zbieraj je, okej?
No, zbieraj, zbieraj.
Chodź szybko twoje itemy. Mam mało, mam mało ekwipunku, zjedz wszystko.
Wiem, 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 wiem.
Oświetlę. Węgiel jest. Chcesz węgiel?
Tu jest dużo, patrz.
Wiem, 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 ty zbieraj węgiel, ja tu oświetlam, okej?
Dobra, dobra.
Nic nie ma. Żadnych potworów chyba już. No już jesteśmy. Tam zbieraj węgiel, tu oświetlam.
No, zbieram, zbieram.
Małe lagi, nie wiem czemu.
Mam dwa chleby. Trzy chleby mam, wiaderko, 4 redstone'a, 4 to z czego się robi chleb?
A no to.
Chyba pszenica. I 4 tego.
No chyba, nie wiem. Oho, żelazo.
No. Dużo tu jest tego węgla.
No.
Fajnie, fajnie, że tam ta jaskinia.
To jak może już kończymy ten odcinek, czy dalej robimy?
A ile on już trwa? Możesz jakoś sprawdzić?
Nie wiem. Jakie 20 minut, ponad 20.
Dobra, to
Kończymy może już.
komentujcie, subskrybujcie. Zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć.
Na razie.